Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy działa na rynku na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczynamy od kalendarza inwestycyjnego, ponieważ dzisiaj bardzo ważne dane odnośnie C P I. Także bazowy wskaźnik C P I w Stanach za styczeń, rok do roku styczeń i miesiąc do miesiąca styczeń. Bardzo ważne, bardzo ważne dane, które będą na pewno miały wpływ na to, co się będzie działo po południu na rynkach, dokładnie o czternastej trzydzieści naszego czasu i warto na to zwrócić uwagę. Także czternasta trzydzieści C P I ze Stanów Zjednoczonych. Przechodzimy na czterogodzinów, na wykres euro do dolara. Na euro-dolarze w dalszym ciągu oczekuję tego, no wczoraj mieliśmy zejście do tej zielonej strefy, zaraz tutaj przejdziemy na godzinówkę. Ja oczekuję tego podbicia do czerwonej strefy. Widzimy tutaj, doszliśmy ponownie, ponowny test tej zielonej strefy. Mówiłem o tym, co tutaj może nas spotkać, że będzie ta reakcja, odbicie i podbicie tutaj do tego poziomu nawet sto sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt jeden, tu mamy klaster Fibo, czyli zero osiem trzysta dziesięć i stamtąd głębsze zejście w te rejony. Również cała ta strefa jest strefą prospadkową i górna krawędź mamy klaster sto sześćdziesiąt jeden i sto dwadzieścia siedem, także tutaj może być przystanek, odbicie albo już zejście tutaj z tego poziomu. Także poziomy do obserwacji jeden zero osiem sto pięćdziesiąt osiem i jeden zero osiem trzysta dziesięć. Tutaj widzimy też taką formację podwójnego dna. Wybicie tego poziomu, no to jest przetestowanie tego, tego szczytu tutaj e, i wówczas szansa na zaliczenie tych poziomów przed tym ostatnim impulsem spadkowym, którego się spodziewam w okolicy jeden zero siedem zero siedem, to jest na euro-dolarze, funt do dolara. Również podobna sytuacja, spodziewam się przetestowania tej strefy. Widzimy, że mamy coraz wyższe dołki, także tutaj wyjście górą jak najbardziej realne i poziom jeden dwadzieścia sześć siedemset czterdzieści dziewięć, jeden dwadzieścia sześć osiemset pięćdziesiąt cztery jako strefa prospadkowa pokrywająca się z zasięgiem tej korekty i tutaj kontynuacja zejścia w okolice jeden dwadzieścia pięć dwieście dziesięć, jeden dwadzieścia pięć zero pięć. <clears throat> Dolar do złotówki. Na dolarze do złotówki również mamy tutaj takie podbicie. Widzimy, że zero sześćdziesiąt jeden nas zatrzymał ten poziom, także jest możliwe to, że jeszcze raz zejdziemy i przetestujemy ten poziom trzy dziewięć dziewięć, ten, który sobie wczoraj tu zaznaczaliśmy strzałką. Wczoraj było zejście, ale nie dotknęliśmy go, także no myślę, że ten poziom zostanie zaliczony i to wtedy zobaczymy to podbicie na e, parze euro, dolar, funt, dolar. Gdyby ten poziom nam puścił, no to trzy dziewięćdziesiąt osiem, cztery osiem siedem jako kolejny ewentualny przystanek dla ceny. E, tutaj mamy jeszcze ten poziom sto dwadzieścia siedem, który nam się pokazał na wykresie. Tak, mamy to zmierzenia całej tej korekty i teraz gdybyśmy sobie do tego dołożyli jedno mierzenie zewnętrzne tutaj tego całego ruchu, tak, to poniżej mamy też jeden dziewięćdziesiąt osiem. Także taka dość mocna strefa wsparcia tutaj się nam tworzyła. Ja osobiście czekam na zejście tutaj w te rejony, gdzie będę dokładał pozycji długich, ponieważ spodziewam się wzrostów na e, umacnianiu się dolara. E, złoto wczoraj zaliczyło spadek, no nie dotknęliśmy tej strefy dwa zero dziewięć, także myślę, że jest na to duża szansa. Ja tutaj mam zlecenia oczekujące. Spodziewałem się wybicia tego dołka i dojścia do tego poziomu. No, widać, cena zawróciła wcześniej, ale może to być tylko i wyłącznie ruch korekcyjny do tego impulsu spadkowego, o którym wczoraj sobie mówiliśmy, że się spodziewamy. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda z mierzeniami FIBO, gdzie mamy ten lokalny opór. No ta strefa siedem osiem sześć jest jak najbardziej aktualna. Tutaj to, co jest na czerwono jako opór. I teraz mierząc sobie taki zygzak korekcyjny, który tutaj może nam się tworzy, no to ten poziom jest dla mnie kluczowy, jeżeli chodzi o ewentualne dalsze spadki. Czyli jeden dwadzieścia sześć, podbicie do jeden dwadzieścia sześć i wówczas zejście tutaj w te niższe rejony. Tak to widzę na złocie w tej chwili. Kolejną rzeczą jest indeks Dow Jones. Tutaj ta strefa dla mnie jest strefą prospadkową. Już od dłuższego czasu mówię o tym, że stąd się spodziewam tej korekty i właśnie wczoraj mieliśmy tutaj przetestowanie tej strefy i kolejne zejście w dół. Myślę, że tutaj jest taki dość mocny sufit. Będzie ciężki do przejścia, jeżeli byśmy wybijali ten poziom, tą strefę czerwoną, którą tutaj mamy, czego się nie spodziewam na ten moment. No chyba że dane będą bardzo pozytywne, no to wówczas trzydzieści dziewięć, sto trzydzieści dziewięć. Musimy pamiętać, że dzisiaj są te dane i tutaj mogą być duże wahania na rynku.
<clears throat> Niemniej ja swoje zlecenia oczekujące też mam tutaj ustawione jako sell. Kolejną rzeczą, na którą chciałem zwrócić uwagę, jest indeks dolara. Tutaj widzimy, że strefa, którą wyznaczyliśmy, nas zatrzymała. Testujemy od góry tą linię trendu, którą tutaj mieliśmy i ja spodziewam się wyjścia górą. Tutaj z, z dojścia nawet do sto pięć trzysta pięćdziesiąt dziewięć, także ten dolar raczej będzie się umacniał. Gaz ziemny. Na gazie ziemnym zbliżamy się do mojej strefy zakupowej. Uważam, że to są już dobre rejony do zakupu. Widzimy dywergencję tutaj na sto R S I, na R S I też jest dywergencja na interwale jednodniowym. Jest to bycza dywergencja, na, na czterogodzinówce również mamy, mamy tą dywergencję, także ja zaczynam akumulować i to, co, o czym wczoraj mówiłem, <clears throat> te poziomy, które, które mamy poniżej, one są dla mnie jak najbardziej interesujące. Tutaj możemy, robimy cały czas zasięg tej samej korekty, także sto sześćdziesiąt jeden tu zostało nadbite. I poziom, który ja mam wyznaczony z interwału szerszego, z tygodniówki, jest dla mnie jak najbardziej realny w tej chwili. Także tutaj jeden siedem, jeden sześćdziesiąt cztery. Niemniej jednak no ja zaczynam akumulować ten gaz ziemny dla siebie pod zagranie długoterminowe. Spodziewam się tego odbicia, że ono może się już tutaj nam pojawić. Także ta strefa jeden szesnaście, szesnaście jak najbardziej realna, niemniej jednak tutaj jeden sześćdziesiąt dziewięć też te poziomy będę skupował. Zbieram małe pozycje pod longa i zobaczymy, jak to się wszystko tutaj rozwinie. <clears throat> Ze względu na te dywergencje, które nam się pojawiają na wykresie, no i na niskość tej ceny, gdzie ona się obecnie znajduje. Ropa, ropa zgodnie z przewidywaniami, mówiłem, po wybiciu tej strefy oczekuję dojścia tutaj do tego poziomu i tutaj też będę rozkładał swoje zlecenia <clears throat> na pozycję krótką. Po wybiciu tego poziomu na zagrania na reakcję tutaj ja obecnie jestem w longu i zamierzam tego longa trzymać dłużej ze względu na to, że spodziewam się wzrostu ceny, ceny ropy do wybicia ten szczyt, później target siedem, siedem, osiem, siedem, osiem.
To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Pamiętajcie, że nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. I tutaj pamiętajcie o dzisiejszym wydarzeniu C P I ze Stanów Zjednoczonych, czternasta trzydzieści, które będą miały duży wpływ na to, co się zadzieje na rynku, na sytuację z dolarem i na złocie na pewno. To będzie miało duże przełożenie. Życzę wszystkim udanych trade'ów. Pamiętajcie o stop lossach. Miłego dnia i do usłyszenia.